Cześć, tu Ania M., a ty słuchasz podcastów z cyklu 5 chlebków i 2 rybki. Pamiętam pewien sen. Przeniosłam się do czasów Nerona, Igrzysk Śmierci i pierwszych chrześcijan. Byłam jedną z nich. Byłam na arenie, klęcząc. Widziałam lwy, rozszarpywane ciała, krew. Zostałam już tylko ja. Widziałam lwa, który zbliżał się w moją stronę. Usiadł koło mnie. Wziął moją rękę w swój pysk. Nie tak, aby mnie zranić, ale unieruchomić. Byłam jak zamrożona. Bałam się oddychać i zrobić jakikolwiek ruch tak, aby go nie sprowokować. Czułam się jak w potrzasku i wtedy nieśmiało zaczęłam wypowiadać słowa Jezus. Obudziłam się. I wtedy przypomniało mi się słowo z 1 Piotra 5 rozdział 8 werset, że diabeł jak lew ryczący chodzi wokół, patrząc kogo by pożreć. Nasza wiara bez uczynków jest martwa, ale kiedy zaczynamy żyć tym, w co wierzymy, stajemy się niewygodni dla diabła. W Ewangelii Jana 10:10 jest napisane: Jezus przyszedł, aby dać nam życie w obfitości. Życie, które ma znaczenie, celowość, sens, radość i wieczność. Ale diabeł zrobi wszystko, aby nam to zabrać, bo on przyszedł tylko po to, aby kraść, zabijać i wytracać. Zrobi wszystko, aby słowo obfitość pozostało na poziomie naszej wiedzy, a nie doświadczenia. Diabeł wzbudza w nas strach, bazując często na naszych doświadczeniach pełnych bólu, gniewu, zwątpienia, winy, rozczarowania. Przywołuje emocje i uczucia tak dobrze nam znane. To wszystko, aby nas zneutralizować, jak w moim śnie. Odbiera nam trzeźwość myślenia. Słowo mówi w 1 Jana 4,4, że ten, który jest w nas, jest większy niż ten, który jest w świecie. Nie zostaliśmy stworzeni z uczuciem strachu i nigdy nie było zamiarem Bożym, abyśmy w tym żyli. I choć Bóg wie, że jako ludzkie istoty mamy takie tendencje, to nigdy nie chciał, abyśmy w tym pozostali. Nie jest grzechem się bać, ale jeśli stajemy się sługą strachu i idziemy tam, gdzie nas posyła, to nigdy nie będzie to miejsce Bożego powołania i przeznaczenia, bo, jak mówi Galatów 5:1, do wolności powołał nas Bóg. Zatem wypisz rzeczy, których się boisz, nazwij je, a potem zacznij kopać w Bożym Słowie i znajdź wersety, które będą Bożą odpowiedzią na ten strach. A jest ich wiele.
Ale jeśli stanie się to, czego się boisz, to wiedz, że Bóg jest sprawcą i dokończycielem twojej wiary. Zobacz, do czego zmierzasz. Zobacz cel i koniec, bo to, co jest tu i teraz, będzie miało swój kres. Jeśli nie jesteś pewien, dokąd idziesz, to zachęcam cię z całego serca, abyś czytał słowo i wołał do Boga, aby objawił ci, jaki naprawdę jesteś, jaki On jest, jaka jest Boża wola dla ciebie i ty, kim jesteś w Jego oczach. Ale to już jest temat na kolejny podcast. I pamiętaj, twoje życie nie wymyka mu się z dłoni. Dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnego podcastu Ani M.